Cześć, jestem Quantum i witam Was w pierwszym odcinku serii The News, która będzie poświęcona tym najciekawszym newsom z gier, ponieważ nie mam tutaj zamiaru wymieniać, powiedzmy, wszystkich newsów na przykład z tego tygodnia czy z zeszłego tygodnia, ale raczej wybierać te najciekawsze i właśnie wspominać o tych najfajniejszych, najważniejszych newsach, które się pojawiają w danym czasie. Także dzisiaj taką informacją, która mnie dość zaskoczyła, jest fakt, że na pewną imprezę pracownik Valve przyszedł właśnie w koszulce z logiem Half-Life'a trójki, co może faktycznie oznaczać, że nie będziemy mieli Half-Life'a Episode 2, przepraszam, Episode 3, bo Episode 2 oczywiście wyszedł, tylko Half-Life'a trójkę.
Dr. Freeman. I realize this moment may not be the most convenient for a heart-to-heart, but I had to wait until your friends were otherwise occupied.
Ja mam nadzieję, że jeżeli ten Half-Life trójka faktycznie tam się gdzieś tworzy, to że będzie to znowu Half-Life, który rdzenny taki gameplay będzie miał wzięty z tych starych Half-Life'ów jedynki oraz dwójki, ale że znowu wprowadzą na tyle świeże i nowe elementy, dzięki którym będzie się w tą grę grać znowu bardzo dobrze i przyjemnie, bo na pewno taki eksperyment teraz, szczególnie po takim czasie, jak oni tworzą teraz tego Half-Life'a trójkę, a na pewno tworzą jakąś nową część Half-Life'a, to raczej przyjęcie takiego kolejnego epizodu powiedzmy sobie trzeciego, który by wyglądał dokładnie jak Half-Life 2, Half-Life Episode 1 i 2, to po prostu by się nie przyjęło, bo od razu byłby wielki flame w internecie, także sądzę, że oni po prostu chcieli wziąć trochę więcej czasu, żeby zrobić właśnie coś nowego w tej grze, żeby gracze nie mieli takiego poczucia déjà vu.
There was a time they cared nothing for Miss Vance, when their only experience of humanity was a crowbar coming at them down a steel corridor. When I plucked her from Black Mesa, I acted in the face of objections that she was a mere child and of no practical use to anyone. I have learned to ignore such naysayers when quelling them was out of the question. Still, I am not one to squander my investments, and I remain confident she was worth far more than the initial appraisal.
I bardzo dobrze, że akurat Valve jest takim studiem niezależnym, dzięki czemu każda z ich gier zawsze wychodzi bardzo dopracowana, ma dużo szczegółów, mnóstwo easter eggów zawsze trafia się w tych wszystkich Half-Life'ach i portalach i innych tego typu grach, co zawsze wychodzi na dobrze.
That's why I must now extract from you some small repayment owed to your own survival.
Gracze lubią właśnie takie eksperymenty, a Valve jest znane z tego, że każda ich gra, która wychodzi nowa, jest dopieszczona do potęgi.
See her safely to White Forest, Dr. Freeman. I wish I could do more than keep an eye on you, but I have agreed to abide by certain restrictions.
Tak cicho trochę liczę na to, że być może w Half-Life'ie trójce pokażą nam nowy silnik Source, ale na to raczej bym nie liczył. W którymś z wywiadów Gabe Newell wspomniał, że raczej nie potrzebują tworzyć nowego silnika.
Now, listen carefully, my dear.
Ja tam jednak sądzę, że po cichu oni oczywiście gdzieś tworzą tą nową technologię i być może skoro już mamy taki, powiedzmy, bardziej oficjalny, nieoficjalny teaser tego, co może nadejść w przyszłych tygodniach, no to mam nadzieję, że faktycznie jakieś informacji dowiemy się na temat tego Half-Life'a trójki, który tam na pewno gdzieś powstaje.
When you see your father, relay these words. Prepare for unforeseen consequences. Again, we have very few measurable.
Ja osobiście jestem wielkim fanem całej serii Half-Life. Mam nadzieję, że tym razem Gabe Newell i reszta ekipy Valve oczywiście nas nie zawiedzie i ta gra spełni oczekiwania wszystkich fanów serii, jak i tych osób, które chętnie jeszcze by zagrały właśnie w takiego Half-Life'a.
Post-traumatic injury.
A ja swoją drogą jestem bardzo ciekaw,
It shattered and restored circulatory vitality.
jakie będzie zakończenie historii Gordona Freemana oraz mam nadzieję na odpowiedź na wiele pytań, między innymi na przykład kim jest
Yet it was a Freeman who retrieved her presence.
Well, that's Gordon.
G-Man. No i na pewno ich jest jeszcze i jeszcze sporo więcej.
How long have I been out?
Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku The News,
A matter of hours.
Hours.
bo to jest w zasadzie taki dzisiejszy najbardziej
We've got to get moving.
A moment longer.
interesujący news z całego tygodnia. Ja tymczasem a propos właśnie tego newsa związanego z Half-Life'em trójką bądź epizodem trzecim,
It's vital.
No fear.
zobaczymy, to jeszcze jest wszystko niepotwierdzone.
We'll put you on the right road.
Zapraszam Was do obejrzenia właśnie mojego odcinka poświęconego właśnie Half-Life'owi.
Tread carefully to the house.
Jest to Game On, oczywiście z serii Half-Life.
Whoa. I don't need to dig.
Mówię tam o całej serii Half-Life.
I have a feeling I'm lucky to be here.
Tymczasem do zobaczenia w kolejnym odcinku The News i w kolejnym filmie na moim kanale.
I will get you on the path to White Forest.
Na razie.
Come on,